Siema, widzowie. Pamiętacie, co się stało jakieś pół godziny temu? Trafiłem moją drugą legendę. I normalnie w to nie wierzę. Wczoraj Gene. Dzisiaj Sandy. To jest moja pierwsza legenda, którą samodzielnie trafiłem, bo brat mi trafił Spike'a i zagramy sobie nim na zadymę. Na zadymę już sobie graliśmy. Jedną grę przegrałem, jedną wygrałem. Z Leonkiem grałem. Też, ej, pozderko, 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 bo też dropnął przed chwilą Leona. Pozdrawiam. Dobra, dlatego sobie gramy. Zagrajmy sobie. Boże, ja w to nadal nie wierzę. Nie no, ja się pytałem, czy to nie jest sen. Przez przypadek. Ej, dwie Sandy! Ej, XD. Tak to się robi. Ha? No by, no by. Nie no, tak to jest zawsze, nie? Legendą, nie? Legendara. Dwa ulty naraz. Ej, dobrze, ten El Primo ogarnia. Ej, dobrze. Ile miała pucharów ta Sandy? 20, a ja miałem 21, no to pozderko, nie? O, ona gra ponownie, no to ja też gram ponownie. <laughs> Ej, ja dalej w to nie wierzę, czy ja śnie, czy ja naprawdę trafiłem Sandy, czy o co tutaj chodzi, bo ja dalej nie kminię. Bam, bam, bam. Kurczę. Kurczaki. Ojeju, ja w to nadal w to nie wierzę. Ej, ta Sandy trafi? Trafisz. No powiedz, że ogarniasz. Dobrze. Ej, nie. Tak, ta Sandy trafiła, bo po niku widziałem, tak. Dobrze, Sandy, ogarniasz. Ja też ogarniam. Mam już dwie legendy i w sumie nadal lubię bardziej Spike'a, ale Sandy już mi przypadła tak bardziej do gustu, nie? To może jeszcze jeden meczek, ostatni na odcinku, nie? Piątą rangę wbijemy. No, wszyscy grają ponownie, wiadomo. Pozdrawiam, pozdrawiam właścicielu Sandy.
Ja też mam Sandy. No, on już to pewnie zauważył, jak gadam jak głupi. Ale nie no, jestem w kompletnym szoku, bo posłuchajcie, Adam z kanału Adisu 9 Gamer 9, on ma prawie 13 tysięcy pucharów, ma tylko kruka, a ja wbiłem dopiero 9 tysięcy pucharów, z jego megaboxa za 9 tysięcy pucharów dropła sama lipa, czyli nic wiadomo. A u mnie z megaboxa za 9 tysięcy to jest mój ulubiony megabox. To pierwsza postać z megaboxa u mnie. Z megaboxa mi nigdy nic nie dropi. Nigdy. Kompletnie. Tylko dwa razy dropłem postać z megaboxa. Wow. Dobra. Jest piąta ranga. Już nie gram ponownie. O Jezu, ja w to nadal nie wierzę. Ta Sandy też nie gra i on odgapia ode mnie wszystkie ruchy, nie? O Boże, ja teraz opening szykuję normalnie, bo po prostu mi się nie opłaca otwierać skrzynek. Jak już zobaczcie, jakie ja mam liche szanse. Tylko na legendę mi się zmniejszyły. A na Epika i Mityka mam dalej takie same. Tak samo po dropnięciu Gina. Miałem znowu takie same, a tylko na legendy mi się zmniejszyły. Co? Zwiększyły mi się szanse na legendę, mordy. Bo ja miałem mniejsze. Ja miałem mega mniejsze szanse na legendę. Zwiększyły mi się. Dzięki za obejrzenie tego filmu i na razie.